Od mszy odprawianej przez kapelana powiatowego strażaków księdza Mirosława Stawickiego rozpoczęły się tegoroczne obchody Święta Strażaka. Uroczystość, która odbywała się na placu ćwiczebnym Strażackiej Komendy, miała specyficzną oprawę. Do mszy przygrywała orkiestra dęta Nekielskiego Ośrodka Kultury. Po nabożeństwie strażacy i zaproszeni goście przenieśli się na plac parkingowy komendy, wolną chwilę wykorzystując na oglądanie wystawy sprzętu strażackiego. Tuż obok sznura aut przeprowadzono główną część obchodów, czyli apel. Z okazji do oglądania otwartej uroczystości skorzystało tylko kilku przechodniów. Strażacy otrzymali medale, odznaczenia i awanse. Ale piersi do orderów wypięli także włodarze: burmistrz Miłosławia Zbigniew Skikiewicz, burmistrz Wrześni Tomasz Kałużny i starosta Dionizy Jaśniewicz. Starosta wystąpił w podwójnej roli i sam przyznawał tytuły. Jako strażaka roku wyróżnił Marcina Kaczmarka z O S P Miłosław.
Zaskoczony?
Troszeczkę tak, że można było się spodziewać. W, w końcu działa się cały rok, się stara jak najlepiej dla ludzi i w końcu ktoś docenił.
Od kiedy jesteś w straży?
Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, najpierw w Młodzieżowej Drużynie Pożarniczej w Miłosławiu, a potem już po skończeniu osiemnastu lat, po zdaniu kursów, uczęszczam w działaniach ratowniczo-gaśniczych.
Doceniono jeszcze przedsiębiorców, którzy wspierają komendę. Brązowy medal za zasługi dla pożarnictwa dostał między innymi szef Nowbudu.
Nie spodziewałem się, to jest takie z zaskoczenia, dostałem to wyróżnienie. Niemniej jest to miłe, sympatyczne dla mnie. Nie?
Zasługi dla pożarnictwa pana Jana Nowaka to?
Współpracujemy i sprzętowo, i wspomagamy różne rzeczy finansowo. Yy, czasem jak jest potrzebny i piasek, czy tam dajemy od siebie. Po prostu wciąż mogą na nas w każdej sprawie liczyć. I, i to jest ta współpraca już od wielu lat. Yy, obojętnie kto jest w danej chwili komendantem, ale firma moja zawsze ze strażą współpracuje.
Po wręczeniach nastąpiły przemówienia. Kilka słów powiedziała poseł Krystyna Poślednia, starosta i oczywiście komendant powiatowy.
Jest pan dumny ze swojej jednostki?
No, na pewno. Mieć takich ludzi to nie można być niedumnym.
Przedstawiciel komendanta wojewódzkiego powiedział, że jesteście w elicie strażaków Wielkopolski. Zaskoczyło to pana?
No, szczerze mówiąc, troszeczkę tak. No, różne są statystyki robione przez Komendę Wojewódzką, różne stopnie ocen, a takie słowa zawsze są miłe.
Oficjalną część obchodów zakończyło wyprowadzenie sztandaru komendy.
Tegoroczne święto strażaka przypadło w dwudziestą rocznicę Państwowej Straży Pożarnej, grupy zawodowej, która cieszy się największym zaufaniem społecznym.